Cześć. Nie wytrzymałem, muszę się podzielić szybką uwagą na temat tego, co prezes Narodowego Banku Polskiego, pan Glapiński, właśnie powiedział. Powiedział, że właśnie współczuje kredytobiorcom złotówkowym, tym mniej zasobnym, mniej bogatym. W domyśle można oczywiście przyjąć, że w porównaniu z kredytobiorcami, którzy wzięli kredyty w innych walutach. No bardziej obłudnego kłamstwa. Kogoś, kto przyznaje sobie prawo do posiadania wiedzy i pojęcia o ekonomii, nie słyszałem. Nadszedł glapa, będzie klapa. Złotówka leci na pysk, a on pitoli, jakby mu kurde ktoś za to płacił. I pewnie tak jest, że rzekomo kredytobiorcy walutowi, w tym przede wszystkim pewnie frankowi, to niby byli bogaci. Nie, zostaliśmy systemowo przez banki wpuszczeni w maliny dzięki takim ludziom jak pan. Cześć.